Siemano widzowie, tu Tink nes. Dzisiaj wam pokażę, na czym polega komenda fill. Prosiliście w komentarzach i na czym ona polega, jak ją wykorzystać. Zaraz się tego dowiecie, a ja was zapraszam do oglądania. Słuchajcie widzowie, może najpierw wam opowiem, na, co to jest w ogóle komenda fill. Komenda fill to na przykład jak chcemy, jest nam się budować, po prostu chcemy zrobić szybko jakąś ścianę albo jakiś budynek, bo się spieszymy, na przykład do mapek jakiś, albo do typu tego, jak robimy jakiś serwer, albo po prostu jakiś domek, to się... Dobra, jak używać tej komendy? Ja się zaopatrzyłem w takiego moda, który dodaje taką siekierkę, nie wiem, jakby to nazwać, nie wiem, taką różdżkę, co to robi, ale wy możecie bez tego, ale ona zapisuje kordy i w ten sposób jest łatwiej. Zaraz wam pokażę, jak ją przywołać. Dobra, jak macie tego danego moda, to yy, klikamy na klawiaturze przycisk slash i się nam otwiera do kodu, do kodów różnych. Yy, mamy jeden ukośnik, jeszcze raz wciskamy i w ten sposób napiszemy wand i enter. I w ten sposób nam przywołuje, ale pamiętajcie, że to musi być do tego specjalny mod, bo jak się to nie ma, to to nie zadziała. Ale ja akurat się zapatrzyłem w taki mod. Bierzemy sobie jakiś blok, załóżmy, że stone. I jaką chcemy ścianę? Najpierw ścianę, potem wam pokażę, jakie inne rzeczy. To działa na bedrocki i na Javie. Naprzeciwko tego bloku, yy, dotąd od dołu zaznaczamy i budujemy się do góry tak, jak chcemy mieć wysoko. Załóżmy, że dotąd. I klikamy na to siekierką, albo po prostu zapisujecie sobie kod tego miejsca, stajecie na tym i zapisujecie i tego. I, i teraz dobra, najważniejsza część. Piszecie fill yy, przez jedno L i, i tu bierzecie te kody, albo sobie, albo sobie przypisujecie swoje, to co zaznaczyliście. Musicie mieć dwa. I tu te, które mam jeszcze jedno. Jak to już zapiszemy, to, yy, bo to są dwa różne. Jak chcecie na bedrocku, załóżmy, to piszecie po prostu jaki chcecie blok, po prostu, tak? Ale już na Javie piszecie Minecraft, dwie takie kropeczki i jaki chcemy blok. My chcemy stone'a. Piszemy stone. I jak to? To enter i nam się wybudowała taka ściana. Tak ona wygląda. A na bedrocku piszecie po prostu stone i to wszystko, albo jaki chcecie blok. Załóżmy teraz, że chcemy taki kwadrat wypełniony. Dajemy tak i naprzeciwko tego kwadratu, jak chcemy kwadrat, a jak prostokąt, to możemy gdzieś tak. Ale załóżmy, że kwadrat, to bierzemy tak naprzeciwko siebie, tak żeby było tak na boku. Wybudowujemy się jaką chcesz, chcecie mieć yy, wysokość.
Grubość i, i patrzcie, zaznaczamy tak samo tu i tak samo tutaj. I piszemy to samo, fill, i zapisujecie kordy jednego miejsca i drugiego. Tak. Jak zapiszemy, to jeszcze raz Minecraft, ten dziwny, taki te dwie kropeczki i stone. Jak klikniemy Enter, to nam jakby się wybudowało taki, tako jakby na kwadrat. I środek jest wypełnione oczywiście. Jak chcecie niewypełnione, to musicie robić takie wszędzie po bokach ściany. I no to na tyle, ale jeszcze załóżmy, że chcemy to usunąć. Jeszcze sobie przypomnę, że można tak. E, już e, możecie użyć tych wcześniejszych kordów, to zaznaczacie i tamto. Jak po zaznaczeniu, piszecie to samo, fill, piszemy najpierw te kordy i tamtego drugiego miejsca. I zaraz wam powiem wszystko. Teraz piszecie Minecraft, takie dziwne te dwie kropelki i piszecie nie stone, tylko A I R. A I R i patrzcie, i to się nam usuwa. Możecie też wgłębienia, ale to jest płaski świat i tylko maksymalnie mogę, załóżmy dotąd. I piszemy sobie dotąd, załóżmy. I piszemy fill. Yy, tutaj kordy to sekundka. Piszemy swoje kordy. Tutaj. jeden, dwa i trzy, pięć. To mam moje kordy, akurat wpisuję. I Minecraft A I R. I w ten sposób nam się niszczy. O, tutaj akurat bedrock mi zniszczył trochę źle. Mogą, jak tak będzie, to możecie podbudować jeden i ten zaznaczyć, to wam nie zniszczy bedrocka. A to jestem na płaskim świecie, możecie to na każdym świecie. No i tak to się prezentuje. Na dzisiaj to koniec odcinka. Jeśli wam poradnik się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Będzie mi naprawdę miło, bo chciałbym kiedyś dobić chociaż te sto subskrypcji. Ale na dzisiaj to tyle. Jak będziecie chcieli więcej typu takich poradników, to piszcie w komentarzach. Ja z wami się żegnam. Cześć.